Ładny dzień. Jezu, maleństwo! Co ty nie jest tego, to ty dziwna! O matko. Jakie zimne. Bierzemy to, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Chodź tu, to jest narysowany rysunek dla ciebie. O. Będzie mięsko. Timmy. Hej, Timmy. Co robisz?
Ja się... Cooking with Jacob. Robię Cooking with Jacob. Cooking with Jacob. Cooking with Jacob. Cooking with Jacob.
Timmy, Timmy.
I jak mnie w ogóle ty nazwałeś?
Co? Timmy, ty nie wiesz?
Jak ty mnie nazwałeś? Nie jestem Timmy!
Ach. O, ślady. Pewnie zdejmuje ciasteczko. Ja nie cierpię pingwinów. O Jezu! Ach, nowy rok, ciekawe co u pingwinka. Co to jest? O, rewolwer. Rozwalił go. A, będzie kara. Co ci udziało? Używaj mojego służbowego rewolwera! Czekaj, mam pomysł. Dam ci w cię. No pingwinku, pamiętaj, nie jedz całego. O ty, o ty, o ty. O, bom, bom, bom. A, o, i pan ma nowe pluszaki. O, ty, pingwinek, co ci mówiłem? Nie trafiłem. O Jezu, szybko, idę po zabawkę jego. Pora na kastrację.
Żadnej kastracji.
Ach, ale piękny dzień. Trzeba jajecznicę zrobić.
I coś znalazłem.
Jezu, armia pingwinów! Nie wybuchaj tego. Nie. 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 Nie! Czekaj, ja ci dam, ja ci dam.
Ojoj.
Ojojoj!
Zapomniałem wyłączyć. Poczekaj, na zakończenie muszę być.
Widzowie, jak wam się podobał Funny Moment? Jeżeli chcecie więcej z pingwinkiem, zalajkujcie, subskrybujcie. Pa!
Ach. Adaś,
Pierożki na stole. Pierożki na stole.
co ty robisz? Co ty jesz?
Pierogi.
Adaś, pingwinek, co ty robisz? Matko, ile? Bo ci zakażę je jeść. Bo ci zakażę.
Pierogi!
O ty.
Pierogi!
Dobra, skacz do szamba. Skacz do szamba.
Szambo!
Szambonurk!
Bierze, patrz.
Dobra, pingwinku.
I jest dzwonek za chwilę.
Co ty zrobiłeś na przerwie?
Okej? 3, 6, 7. 6, 7.
Słyszałem, że powiedziałeś swojemu koledze, że jest głupim Razerem, to prawda? O ty.